Jesteśmy w gościnnych progach hotelu My Story. Z nami obrońca Arki Gdynia Martin Dobrotka. Witaj Martin, cześć.
Dzień dobry.
W zasadzie spotykamy się tak pierwszy raz na dłuższą rozmowę, w szerszym spektrum tej rozmowy, mimo że już praktycznie 2 lata jesteś w Arce. Ja dlatego zacznę tak z wysokiego C, bo większość kibiców pewnie chciałoby wiedzieć, czy Martin Dobrotka zakończy karierę w Arce Gdynia.
O, ciężkie pytanie. <laughs>
Łatwych nie będzie, Martin.
No, nie wiadomo. Zobaczymy, co przyszłość pokaże, ale no, tak jak mi skończy kontrakt, to już będę miał 39, no to może tak, no.
Bierzesz to pod uwagę, bo tak patrząc na twoje liczby, jak sobie przeglądałem te wszystkie spotkania, które rozegrałeś, oczywiście Slovan Bratislava tutaj nie ma w ogóle o czym mówić, 161 meczów, ale na drugie miejsce pod względem tych występów wskoczyła Arka, 57 gier w niecałe 2 lata, no to duży, duży wyczyn i właśnie przedłużony kontrakt w zeszłym sezonie o 2 lata, to tak można myśleć, że faktycznie Martin tutaj w Gdyni czuje się dobrze, czuje się trochę jak w drugim domu. Potwierdzasz?
Tak, potwierdzam, nie, no, w Gdyni jest ładnie, miasto, morze, wszystko i ten pierwszy sezon był taki, no, że chyba grałem w każdym meczu, aż można, jak miałem kartki albo co nie grałem, że te kontuzje jakby mnie
Omijałeś.
omijały, tak, omijały. To no, mam nadzieję, że będę tak i dalej do końca tego kontraktu, no.
Powiedz mi, tak zmienię szybciutko temat, wejdę na taką trochę lifestyle'ową formę. Ty niedawno założyłeś profil w social mediach na Instagramie. Powiedz mi, co się stało, dlaczego założyłeś? Bo pamiętam, jak chcieliśmy Ciebie oznaczyć na zdjęciach, to tylko Ciebie gdzieś tam nie mogliśmy, gdzieś tam uciekałeś, nie było profilu, aż się nagle pojawił Martin Dobrotka na Instagramie.
Tak? A nie, to tak siedzieliśmy z chłopakami w szatni, mówili, że co tak, pokazywali mi, nie, mówię, no dobra, no to spróbuję, założę, ale nie jestem taki aktywny. Miałem by się poprawić, miałem by tam czasami coś wrzucić, ale na razie jestem taki, no, słaby w tym. <laughs>
Spotkałeś na swojej drodze ludzi, tak też sprawdziłem, którzy osiągnęli sukcesy na Słowacji. Popraw mnie, jeśli się mylę, ale ja tu znalazłem nazwisko rapera Majk Spirit czy mistrz świata w hokeju Peter Smrek.
Mhm, tak, tak.
Kiedy ich poznałeś i w jakich okolicznościach? Powiedz dwa słowa o tym, bo to ludzie, którzy dla nas może są osobami nieznanymi, ale na Słowacji przypuszczam, że każdy ich zna.
Mhm, no tak, Jak chodzi o tych znanych, no to najwięcej znam piłkarzów, bo jakby też grałem z nimi tam i tam. Ale jak chodzi o te dwie osoby, no to Mike Spirit to jest no, taki znany raper na Słowacji.
My posielame pravdu o svete bez cenzúry. Keby som chcel iba zarobiť, použijem svoj MBA. Ja chcem pretriplovať moje rímy až do rapovej NBA. Prime time.
My graliśmy jak młodzi chłopacy w tych kategoriach żaków w Slovanie Bratislava. To tak graliśmy tam, on był bramkarzem i graliśmy jakby w jednej drużynie, a później on poszedł inną drogą. No i tak się wypracował na jednego z najlepszych, jak nie najlepszego rapera no, na Słowacji.
Słuchasz w ogóle rapu?
O, nie aż tak, nie aż tak, ale jakby nie ma problemu z tym.
Mhm.
Ale parę razy też byłem na jego koncercie, także no nie jest to aż taka mój ulubiony żanr.
Mhm. Ale z hokejem chyba już bardziej ci po drodze.
Jego aż tak, znam go, ale nie aż tak jakby, że jesteśmy takimi przyjacielami, ale to go znam też dlatego, że mój menedżer jest z nim dobry kolega, no to tak parę razy spotkaliśmy się na kawie i pogadaliśmy. Ale hokej jest na Słowacji bardzo popularny. A to są, Peter Smrek jest też jeden z hokeistów, zawodników, który wygrał Mistrzostwa Świata, czyli to są na Słowacji znane persony.
Mhm. Wróćmy na zielone boisko. Jeden występ, aczkolwiek też istotny pewnie dla Ciebie w reprezentacji Słowacji, w reprezentacji Twojego kraju. Zagrałeś w meczu towarzyskim. Pewnie ciekawostka dla kibiców, zmienił Cię znany też wszystkim w Europie Martin Škrtel. A Ty nam powiedz, dlaczego według Ciebie to się skończyło tylko na jednym występie? Czy zastanawiałeś się, dlaczego ta kariera reprezentacyjna i później właśnie może też europejska, chociaż do tego też dojdziemy, bo tam dalej też są europejskie, można powiedzieć, Twoje sukcesy indywidualne, ale ta reprezentacyjna, dlaczego tam się nie rozwinęła?
No chyba nie byłem taki dobry, żeby zagrać więcej. Nie, no dostałem jakby też okazję, możliwość.
Grałem jakby wtedy w najlepszym klubie na Słowacji, ale było tam na pewno dużo innych, lepszych zawodników, którzy grali za granicami. Jak powiedziałeś, Martin Škrtel, Jano Ďurica a tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja jestem tak rad i zadowolony z tego, że był i ten jeden mecz. I kiedy byłem więcej razy na tych zgrupowaniach reprezentacyjnych, byłem też jak graliśmy mecz, eliminację na Mistrzostwa Świata do South Africa z Polską na Stadionie Śląskim. Wtedy co tak padał śnieg, nie wiem, czy pamiętacie. No, co tym meczem jakby Słowacja awansowała na Mistrzostwa Świata, no to byłem przy takim historycznym momencie, no to mam na to piękne takie wspomnienia.
Piękne chwile. Tych pewnie masz jeszcze więcej, szczególnie, tak jak przed chwilą wspomniałem, indywidualnych, bo Martin Dobrotka ma też na swoim koncie bramki w europejskich pucharach.
Piękne chwile.
Ty pewnie pamiętasz.
No, parę razy się wydarzyło.
Parę razy się wydarzyło. Sezon 2010-11 gol przeciwko VfB Stuttgart.
Mhm.
Ale ja taki chyba ważniejszy dla Ciebie gol to rok później z AS Romą na 1-0. Zresztą to był taki już wynik końcowy tego pierwszego meczu. I w dwumeczu awansowaliście z Romą.
No. Nie no, tak jakby w tym czasie jak grałem w Slovanie, no to zawsze byliśmy albo mistrzi, albo tam jakieś drugie, trzecie miejsce. To da się powiedzieć, że co rok graliśmy w europejskich pucharach. A jeszcze strzeliłem bramkę Rapid Wiedeń, to chyba nie znalazłeś.
A,
Ale to był mecz, to już nie wiem, czy ktoś pamięta, UEFA Intertoto Cup, nie wiem, czy pamiętasz.
to jeszcze Puchar Intertoto wcześniej, tak.
Taki puchar Intertoto, no. To, czyli jakby, no to mam też, nie wiem, piękne wspomnienia, bo naprawdę te mecze europejskie byli takie specjalne i jak gramy przeciwko takim drużynam jak AS Roma, PSG albo Bilbao, no to chyba zapamiętam do końca życia.
No to jeszcze jedną rzecz musisz co do tych spotkań nam zweryfikować, potwierdzić lub zaprzeczyć, bo plotki krążą, że ty się wymieniłeś koszulką z Francesco Tottim po meczu. I czy to prawda, a jeśli nie, to z kim doszło do tej wymiany?
No, mam koszulkę Totego, ale nie było to tak, że jakby po meczu Ja mu dałem swoją i on nie swoją, ale tak po meczu jeszcze z jednym kolegą poszliśmy tam przed szatnię, że chcielibyśmy wymienić koszulki. No, ten kitman nam powiedział, że okej, że poczekajcie chwilę, no to nam przyniósł dwie koszulki. Tak mówimy, że dziękuję, no jak zobaczyłem, no to widziałem, że trzymam w rękach Totego, nie? No to taki przypadek.
Przypadek, ale jakże cenny.
Przypadek, ale cenny, no.
Czy słyszałeś w ogóle o takim określeniu na polskich boiskach, które też weszło trochę w nasz slogan futbolowy, jak stary Słowak?
Prześlij mi Słowaka, nie Araka, nie.
Słyszałem.
I co o tym wiesz?
<laughs>
Z czym ci się to kojarzy? Jak słyszysz?
Słyszałem chyba parę moich, jak się powie, krajanów, a też nie zrobił jakby dobrą reklamę <laughs> tutaj, ale nie.
Mhm.
No słyszałem, no to chyba grało tu parę słowackich zawodników, którzy już byli taki, no, starsi. Ale ja też jak przychodziłem do Polski, no to miałem 33 lata, no to
No właśnie. Mhm. Wpisałeś się w to, można powiedzieć.
<laughs> chyba tak.
Bo to też się trochę mówi o takich zawodnikach ze Słowacji, którzy też nie wybili się poza przeciętność, ale ty w Arce, szczególnie w Arce mam wrażenie, szybko zdjąłeś z siebie taką łatkę, przynajmniej jeśli chodzi o oczy kibiców naszych, ponieważ bardzo cię doceniają. Doceniają cię przede wszystkim ze względu na zaangażowanie i profesjonalizm. Jaką ty masz receptę na to, że lata płyną, a Martin Dobrotka cały czas jest profesjonalistą w pełnym tego słowa znaczeniu?
Mhm. No to się cieszę, ale no nie wiem, jakby robię swoją robotę jak najlepiej wiem i umiem. No zawsze to chcę robić jak najlepiej. Nie mówię, że zawsze jestem jak najlepszym profesjonalem. To nie, ale tak nie wiem, no mam też trochę doświadczenia, nie, ale kocham piłkę, no to czasami wychodzę tak na mecz i mówię sam sobie, że jakby nigdy nie wiem, czy to nie jest ostatni mecz, no to, że niech to trochę, jak się powie, użyje, niech si użyje ten mecz.
Mhm.
No to może tak, może też dlatego.
Ale mimo wszystko masz 38 lat, cały czas grasz profesjonalnie w piłkę. Jesteś w Polsce, drugi poziom rozgrywkowy, jasne, ale w dalszym ciągu ten profesjonalizm utrzymujesz, to chyba też możesz sam przed sobą stanąć i powiedzieć, że robię to dobrze, skoro cały czas jestem w stanie to robić i cały czas mnie chcą.
Mhm.
Tak jest, no ale dziękuję też Panu Bogu, że kiedy miałem kilka kontuzji, ale nie miałem jakby nigdy jakieś takie ważne kontuzje, żeby musiałem skończyć z piłką, no to mogę dziękować Bogu, że mam teraz 38 lat i jestem, jak ty mówisz, no, na takim dobrym jeszcze poziomie.
To tak teraz troszeczkę rozluźnimy atmosferę, a ty mi powiedz, co wybierasz, samochód czy hulajnoga?
Rower.
Rower.
Mhm.
A wiesz, dlaczego w ogóle pytam o to rozróżnienie samochód czy hulajnoga? Bardzo często cię widywaliśmy, że na treningi przyjeżdżałeś hulajnogą. Skąd ten pomysł i jak często i od kiedy w ogóle takie nawyki w ciebie weszły?
No, jeżdżę albo <clears throat> przepraszam, albo hulajnogą, albo rowerem, bo też to nie mam daleko z mieszkania na stadion. I lepiej się mi jeździ na przykład rowerem, jak iść na piechotę. No to jest to też takie zdrowie, no gorsze jest, jak jest zła pogoda, nie? Jak pada albo co, no to się czasami wybiorę na piechotę.
To wtedy samochód. Mhm. Pogrzebałem jeszcze w twoich statystykach i dostrzegłem, że były kluby, w których ty wykonywałeś rzuty karne. Może nie byłeś regularnym egzekutorem tych karnych, ale jednak pojawiałeś się na liście strzelców, jeśli chodzi o rzuty karne. Jak to pod względem lat, czy to zeszło z ciebie, że ty już przestałeś wykonywać te karne i jak to tu jest w Arce? Ty jesteś któryś na liście, któryś z kolei do wykonywania karnych, czy trenerzy nie brali cię tu nigdy pod uwagę?
Nie, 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 ale ja, nie, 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 ale ja to też ani nie lubię, jakby nie jest to moja taka ulubiona dyscyplina.
Mhm.
Tak, jak byłem chyba w Stali Mielec, no to tam parę razy też rzucałem, kopałem karne, ale też się mi parę razy wydarzyło, że nie strzeliłem bramkę. Na przykład w finalu Puchara Słowacji. Wygraliśmy ten mecz na karne, ale ja nie strzeliłem. Czyli nie za bardzo to lubię, ale powiem tak, że jak nie jest nikt chętny,
To już ty wtedy... <laughs> To dajcie tę piłkę, ja już strzelę.
no to wtedy powiem, okej, dajcie, dajcie, idę, idę, jak się boicie, to dajcie, ja nie mam z tym problemu.
Mhm. No tak, jeżeli ktoś się boi, to wtedy wchodzi Martin cały na biało i bierze to na siebie.
No, <laughs> no, tak.
Ostatnie wydarzenia, które miały miejsce dotyczące ciebie, to no nieprzyjemny kontakt na boisku, końcówka meczu z GKS-em Tychy. Powiedz dokładnie, co się stało i jak to się stało, że ty w zasadzie następnego dnia lub 2 dni później wróciłeś do treningów bez żadnej ochrony.
Nie no, dostałem łokciem do nosa, ale no nie wyglądało to na początku jak dobrze. Jeszcze mnie boli, ale już go miałem parę razy złamany, no to wiedziałem, że jak pójdę gdzieś na jakiś rentgen albo zdjęcie i później maski i też niedobrze się z tym gra i podobne rzeczy, no to też jakby trochę uważałem teraz w tym meczu w Tychach, ale na szczęście wszystko dobrze.
Mhm. No właśnie, bo jak do takiej sytuacji się podchodzi, kiedy ktoś ci robi taką krzywdę, masz złamany nos, już nawet pomijam fakt, że to jest ten cały ból, cała regeneracja tego wszystkiego, ale ty potem wchodzisz do treningu, wchodzisz do grania, nie zakładasz maski, czyli de facto ryzykujesz pogłębieniem się tego w razie czego, gdy ktoś cię znowu uderzy. Jak to w psychice twojej, pytam o ciebie indywidualnie, jak to w tobie siedzi, że nie masz z tym problemu?
A ja już miałem tyle rzeczy złamanych, że ja już <laughs> ani nie wiem. A to mnie jeszcze złamał ten kolega, co z nim grałem w Stali Mielec.
Aha.
Jeszcze no, taki przypadek, ale tego nie chciał, wiem, że bronił piłkę. Ale tak nic, no jak już się mi ma coś stać, no gorszego, no to się stanie.
No mówisz o tym jako zwykłym zadrapaniu po prostu.
Jak nie? No, tak mówię, już miałem też nos chyba 2-3 razy złamany i miałem tutaj też inne kości na twarzy, bo na pewno te pojedynki w powietrzu, no nie zawsze jest tak łatwo, też nie jestem jakimś wysokim zawodnikiem, no to czasami też dostaję, czasami rozdaję, no ale tak to jest w piłce.
Mhm. Martin, jesteśmy, można powiedzieć, już przed takim finałem sezonu. Zostało 8 spotkań do końca sezonu zasadniczego. Jakbyś miał dzisiaj powiedzieć, jak ten sezon z twojej perspektywy wygląda, to uważasz, że ten sezon jest trudniejszy niż zakładaliście, niż sobie myśleliście przed jego rozpoczęciem?
No na pewno nie jest taki idealny, jak można marzyliśmy. Czy jest inny, jak no mogę go zrównać z tym, co był wcześniej, ten rok poprzednim.
Poprzednim?
W tym poprzednim mieliśmy dobrą tą wiosnę, kiedy złapaliśmy taką serię, że wygrywaliśmy i jakby ta czołówka tabeli nam była coraz bliżej. Teraz to aż tak dobrze nie wygląda, no ale Nie składamy broni. Jak powiedziałeś, jest 8 kolejek, no musimy zrobić wszystko jak najlepiej, żeby ten końcowy sukces był. No i czy już to będzie tak albo onak, czy będziemy drugi, albo trzeci, albo szósty. Najważniejsze jest, widzieliśmy, czy skończysz trzeci albo szósty, no nie znaczy to, że awansujesz. Czyli później są ważne na pewno te następne mecze.
No właśnie, a jak wy w szatni podchodzicie z punktu widzenia mentalnego do tej końcówki sezonu? Czy wy ciągle gonicie te miejsca 1-2 i tylko na nich się fokusujecie, czy jednak patrzycie, że miejsca 3-6 też dają możliwość grania o ekstraklasę i nie nakładacie na siebie aż takiej presji, bo ja przynajmniej mam wrażenie, że ta udana wiosna zeszłego sezonu tak bardzo was nakierowała na te miejsca 1-2, że kiedy to drugie miejsce przegraliście o ułamek dosłownie, o źdźbło, to baraże były trochę dla was taką porażką, że w nich zagraliście. A w tym sezonie mam wrażenie, możecie te baraże, że w nich zagracie, wygrać.
No jeszcze chyba wcześniej, jak grał się z ŁKS, też to było w barażach, tak? Dobrze mówię.
Tak, pierwszy sezon. Mhm.
No, czyli można dlatego też każdy się tak, jak mówisz, fokusował na te pierwsze dwie miejsca. A też to nie jest jeszcze stracone. No, ale myślę, że najważniejsze jest patrzeć zawsze na ten najbliższy mecz, żeby ten wygrać, bo jak będziesz myślał, że co będzie, jak będziesz grał z tym i z tym za 2, 3, 4 kolejki, no to chyba nie jest dobrze. Najlepiej jest się przygotować na ten najbliższy. No. Najbliższy jest ze Skrą, no to mam nadzieję, że teraz to wszystko przelamiemy i złapiemy też można podobną serię, jak mieliśmy na wiosnę rok temu.
Pytam Cię właśnie też o końcówkę tego sezonu, bo jesteśmy w momencie, w którym macie nowego szkoleniowca, jest nowy trener, który przychodzi w takim trudnym momencie, bo nie ma ani możliwości przepracowania z Wami żadnego okresu przygotowawczego i presja narasta, meczów coraz mniej, a kibice wyników będą oczekiwali właśnie chociażby po to, żeby znaleźć się na tych miejscach dających możliwość grania o Ekstraklasę. Powiedz Ty ze swojego doświadczenia, co uważasz, że trener teraz powinien wnieść do zespołu? Co jest kluczowe, żeby do poprawy? No bo skoro pojawia się nowy trener, to pewnie coś poprawić trzeba. I jak ty myślisz, co jest teraz najważniejsze?
Tak każdy trener ma jakiś swój pomysł na grę. Czy to jest już rozestawieniem, czy to jest to, co ma robić jaki ten zawodnik na swojej pozycji.
Czyli może mieć na to każdy inny pomysł, a najważniejsze jest to, żebyśmy, albo żeby każdy zrobił to, co od niego trener oczekuje. Czyli na pewno, jak ty powiedziałeś, że czas na jakieś przygotowanie motoryczne nie jest, ale nie myślę, że jesteśmy pod tym względem nad tym jak źle albo co. No ale można działać też psychologicznie i taktycznie. Ustawić i powiedzieć, co chcę od całego zespołu, co chcę od każdego indywidualnie i tak.
No cóż, Martin, życzymy Ci, żeby ta końcówka sezonu z nowym trenerem i z nowymi oczekiwaniami była taka, jak sobie życzycie, a w czerwcu, żebyśmy wszyscy tu w Gdyni świętowali awans do Ekstraklasy. Dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. No też jakby się to spełniło, byłoby to super.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.